Poszliśmy ku dolinie, tam gdzie obcy potok płynie, paść owieczki. Poszliśmy ku dolinie, tam gdzie obcy potok płynie, paść owieczki. Anioł do was słowa z nieba, do Betlejem iść wam trzeba. Ledwośmy pozasypiali, jak to na oczy pali, co się dzieje? Ledwośmy pozasypiali, jak to na oczy pali, co się dzieje?
Na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, na ten nowy rok, co by was nie bolała głowa ani bok, byście mieli w każdym kątku boleczotku, a na pycu troje. Nie turbuj się, gospodarzu, bo to wszystko twoje. To by się wam kopiło i stopiło, gdy się sobie obróciło. Byście mieli chleba kielewącego, byście mieli konie zbrojne, krowy dojne, co wam rosły grube kłosy, co by nie chodził bosy.
Co byście wam zięć hruby trafił jak autobus, silny jak parowóz. Co byście przy nim grali, śpiewali, jedli i pili i nic innego nie robili, ale od czasu do czasu się pomylili. Gorliwym rozsądku, rozsądnym porządku, robotnikom wytrwałości, a wytrwałym pobudliwości, pokrzywdzonym satysfakcji, dyplomatom stanu racji, łobijakom roboty, a leniom kija.
Dużo męstwa, a walczącym zwycięstwa. Sportowcom siły do każdziutkiej żyły. Niech górale stroją szyję, niech w ich sercach ta pieśń płynie.
Dwa tysiące roków ciesy, taka nowina, że nam Bóg zesyłał z nieba swojego Syna. Syćka my się tu zebrali na Jego chwałę, by ucieszyć nas
Graniem dzieciątko małe.
Hej!
Łokarynki, fujarecki, szybki ludy basy, przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Łokarynki, fujarecki, szybki ludy basy, przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Czuło Maciek przy łowieckach późnym wieczorem, kiedy nagle rozgorzała łuna nad borem. Tysiąc trąbi jak z harmatów naraz ryknęło i ze snu na równe nogi żyćka stanęło.
Hej!
Łokarynki, fujarecki, skrzypki, dudy basy, przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Łokarynki, fujarecki, skrzypki, dudy basy, przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy. Przygrywajcie z Jezuskowi osy szybkie czasy.
Ozwij Maryjo rączki Jezusowi, niech pobłogosławi całemu domowi. Winsuję, winsuję, a winsuję. Nie przestanę, póki go nie dostanę. Tak to Boże dej!
Hej!